Kosmos. Ostateczna granica. Oto podróże statku Mario Price, kontynuującego misję odkrywania nowych, nieznanych światów. Poszukiwania nowego życia i nowych cywilizacji. Śmiałego podążania tam, gdzie jeszcze nikt nigdy nie widział tak epickich wąsów. Witajcie, jestem kapitan Quazario, dowódca statku komiksowego Gamer 9, a to jest opowieść o drugiej wyprawie do galaktyki Super Mario na pokładzie Nintendo Wii, podróży znanej także jako Super Mario Galaxy 2. Kiedy usłyszałem o tym, że powstaje kontynuacja świetnej, innowacyjnej platformówki, jaką jest Super Mario Galaxy, miałem mieszane uczucia. Sequel zawierający sporą część materiału z oryginału? Za moich czasów, panotku, to się nazywało dodatkiem, a nie kontynuacją. I owszem, Super Mario Galaxy 2 to rozszerzenie, czyli więcej tego samego na dokładnie tym samym silniku. Zresztą nasz tytułowy hydraulik zdaje sobie z tego sprawę, bo na ekranie tytułowym ta dwójka nie przechodzi mu przez gardło.
Super Mario Galaxy! Wahoo!
Słyszeliście dwójkę? Bo ja słyszałem tylko woohoo! Na szczęście SMG2 wypchane jest po brzegi nowymi obiektami, wersjami Mariana, jeszcze bardziej różnorodnymi lokacjami i uczesaniami wąsów. Tak, to wszystko prawda poza ostatnim elementem. Mario nie jest metroseksualny, aby czesać sobie wąsy. Stare pomysły są rzadziej wykorzystywane, a niektóre z nich, jak latanie w bańkach, nie pojawia się w ogóle. Dlatego też pomimo tego samego silnika i wielu znajomych modeli, SMG2 ciągle zaskakuje gracza oryginalnymi pomysłami i nowymi rozwiązaniami. Opowieść jest klasyczna do bólu. Mario zostaje zaproszony przez księżniczkę Peach na pyszne ciasto. Co za frajer, nie wie, że ciasto jest kłamstwem? Nasz protagonista wyrusza do zamku, aby oddać się kalorycznej rozpuście, ale księżniczka Peach, znana też jako głupia Peach, zostaje znowu porwana przez Bowsera, pożeracza gwiazd i komet. Bowser najwyraźniej też nie nauczył się jeszcze, że ciasto jest kłamstwem. Marian spotyka w kosmosie kosmiczną wersję Wojciecha Manna i wyrusza na ratunek statkiem w kształcie głowy hydraulika. Tak, statkiem przypominającym głowę Mario. Nawet nie wiem, jak to skomentować. Fabuła nie jest ważna, liczy się rozgrywka, a ta jest nadal równie dobra co w pierwszej odsłonie. Marian biega i skacze po planetach o różnych polach grawitacyjnych, które pozwalają tworzyć interesujące poziomy, zbiera power-upy, walczy z bossami, pomniejszymi przydupasami i tak dalej. Ponownie mamy w pełni trójwymiarowe i stylizowane na dwuwymiarowe etapy oraz możliwość podłączenia drugiego Wiilota, co pozwoli przyłączyć się do zabawy znajomemu.
Ponownie będzie on miał bardzo ograniczone możliwości i nie będzie posiadał normalnie kontrolowanej postaci. Tym razem, poza standardowym strzelaniem ogłuszającymi odłamkami gwiazd i zatrzymywaniem przeciwników, drugi gracz może jeszcze atakować wskazanych kontrolerem wrogów i przynosić Marianowi monety. Trochę to mało, ale SMG2 jest wciąż grą głównie dla pojedynczego gracza, która pozwoli nieznacznie przyłączyć się do zabawy osobom trzecim, to znaczy drugim. Wiele power-upów powraca z pierwszego Super Mario Galaxy. Znowu napotykamy płomienny kwiatek pozwalający na miotanie kulami ognistymi, czy Mariano sprężynkę, którą sterowanie nadal potrafi doprowadzić spokojnego człowieka do hydraulicznej pasji. Na szczęście stare power-upy pojawiają się sporadycznie, co sprawia, iż gracze znający pierwsze SMG nie będą się tu nudzić. Sprawi to także fakt, że sequel ma pokaźny zestaw nowych znajdziek. Wiertło przenoszące Mariana na przeciwległą stronę zwiedzanej planetoidy wykorzystywane jest w wielu interesujących zagadkach, a kamienny Mario umożliwia przemianę w szybko toczący się głaz. Nie będę wymieniał dalej, aby nie psuć zabawy, ale muszę wyraźnie zaznaczyć sporą różnorodność i trwającą przez całą grę świeżość zabawy. Ale największą nowiną jest ponowne spotkanie Mariana z małym, zielonym, słodziutkim stworkiem o imieniu Yoshi. Wiecie, tym słodziakiem, który może językiem chwytać wrogów, pożerać ich w całości i trawić w ułamku sekundy. Zaraz. Od kiedy to pożerająca żywcem ludzi bestia jest słodziutka? Otóż jest i już. Mój ty ludobójczy smakoszu, połykaczu istnień, żarłoczny bydlaczku, ti ti ti. Mario wielokrotnie napotyka na swojej drodze Yoshiego i używa go jako wierzchowca, co znacząco zmienia rozgrywkę. Pozwala zjadać wrogów oraz wpływające na zachowanie Yoshiego narkotyki, to znaczy owoce. Na przykład papryczka da chwilowe turbodoładowanie, a świecący owoc oświetli drogę w ciemnościach. Sterowanie jest tu identyczne jak w pierwowzorze i nadal banalne. Opiera się na trzech przyciskach, analogu i machnięciach Wiilotem z dodatkiem celowania, które pozwala zbierać odłamki gwiazd i strzelać nimi do wrogów. Od czasu do czasu powychylamy pionowo lub poziomo trzymany kontroler, aby pokierować toczącą się pod Marianem kulą lub lotem dosiadanego ptaka. Takich ciekawych urozmaiceń jest tu jeszcze więcej niż w pierwszej części SMG. Ciekawostką jest to, że Nintendo wyraźnie chciało udostępnić swoją grę niedzielnym graczom. Zobaczcie, jak wygląda posiadane przeze mnie wydanie. W pudełku znajdujemy planszę z dokładnie i wyjątkowo łopatologicznie zaprezentowanym sterowaniem, a także instruktażowe DVD. To ironia losu, że do odtworzenia go będziemy potrzebować odtwarzacza lub komputera, bo Wii to jedyna z nowych konsol, która nie radzi sobie z płytami DVD. A na samej płycie znajdziemy materiał, który traktuje nas jak debili. Powoli i dużymi literami uczymy się o trzymaniu kontrolerów i naciskaniu przycisku skoku, aby skoczyć. Dodatkowo w samej grze napotkamy wiele ekranów, które wprost pokazują nam, jak radzić sobie z nowymi typami znajdziek, a jeśli zginiemy wielokrotnie w jednym miejscu, możemy, tak jak w New Super Mario Bros. Wii, uruchomić Super Guide, tutaj zwane Cosmic Guide, które przejmie kontrolę nad bohaterem i przeprowadzi go przez trudny fragment gry.
W każdej chwili możemy przerwać ten proceder i ponownie zapanować nad ruchami protagonisty. Z tym, że zdobywane w ten sposób gwiazdki nie są złote, jak te uzyskane samodzielnie, a brązowe. Brązowe niczym wasz wstyd i sromota. Czy system ten to ukłon w stronę niedzielnych graczy? Zapewne. Na szczęście nikt nie zmusza nas do używania tych ułatwień. Dziwna jest jednak ta cała bateria wspomagaczy dla casuali. Super Mario Galaxy jest trudniejsza od pierwowzoru. Szczególnie pod koniec gry, kiedy stopień trudności idzie znacząco w górę, a niektóre momenty dają w kość nawet zahartowanym hardkorowcom. To nie jest gra dla casuali, więc o co tu chodzi? Posłuchajmy opinii specjalisty. Teoria doktora Quazario, tłumaczona z naukowego bełkotu.
Ble, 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 ble.
Nintendo przyciągnęło do swojej konsoli casuali grami w stylu Wii Sports, a teraz podsuwa im odpowiednio spreparowane tytuły dla hardkorowców, aby wychować kolejne pokolenie hardkorowych graczy z dzisiejszych casuali. Tak samo dzisiaj, jak i wiele lat temu, Mario wykorzystywane jest do określonego celu, aby przerabiać kolejnych niegraczy na graczy kochających Nintendo. Wii Sports mogło być dla casuali bramą do świata gier, ale tytuły typu Super Mario Galaxy 2 są już pomostem do prawdziwego grania. Oto diaboliczny plan Nintendo. Dziękuję za uwagę. Dzięki za opinię. Super Mario Galaxy 2 jest podobnie jak pierwsza część jedną z najładniejszych gier na Wii. Cukierkową i kolorową do bólu zębów, ale też ślicznie wykreowaną, animowaną i efektowną. Grając w nią zapomina się o tym, że najnowsza stacjonarna konsola Nintendo jest technologicznie mocno ograniczona. Głosy postaci znowu zastąpione są tekstem, co nie zaskakuje w grach o Mario, ale mimo to nie można narzekać na oprawę audio. Same dźwięki to platformówkowy standard, ale muzyka jest tak niesamowicie dobra, że aż urywa uszy. Od cukierkowych, rytmicznych i klimatycznie dopasowanych utworów, aż po niesamowicie epickie symfoniczne hymny. Wszystkiego słucha się tu świetnie. Oto Super Mario Galaxy 2. Może i bardziej dodatek niż prawdziwy sequel, ale kontynuuje wizję jednej z najlepszych platformówek dla pojedynczego gracza, jakie istnieją. Oto kolejne 15-20 godzin skakania po platformach, którego nigdy nie zapomnicie. Chwilami można odnieść wrażenie, że Nintendo popełniło autoplagiat, a ja przywykłem do sequeli nieco bardziej zmienionych względem oryginału, ale formuła została tu rozbudowana i jest wciąż tak świetna, że nie mogę dać Super Mario Galaxy 2 mniej niż 10 na 10 za bycie w czołówce najlepszych platformówek dla pojedynczego gracza w historii elektronicznej rozrywki. Niechaj kręgosłupy wrogów łamią się pod mocarnym obcasem spadającego na ich głowę wąsatego Mariana. Game on! A teraz, drodzy melomani, fragment symfonii Wąsatia Epica, wykonanej przez orkiestrę wąsaczy pod wąsutą, nie używającego rąk maestro Mustachio. <clears throat>